Hej, witajcie. Karierowy wtorek. E, zaczynamy. Pogadajmy trochę o pułapkach czyhających na dojrzałą karierę. <laughs> No bo to nie jest tak, że e, budując swoją karierę, nawet dbając o nią w jakiś tam mega fajny sposób, mając plan, e, nie, nie wiadomo i nigdy nie jesteśmy w stu procentach pewni, że nie przyjdzie taki moment, w którym um, po prostu okaże się, że przegapiliśmy coś, że coś nam umknęło i um, tak naprawdę pojawiają się sytuacje, w których tracimy troszeczkę tą ostrość patrzenia na to, jak ta kariera powinna dalej wyglądać. Um, to, o czym chciałem dzisiaj powiedzieć, to trzy aspekty, które widzę mm, zarówno po sobie i zagrożenia jak gdyby wynikające z tych aspektów, jak i po kolegach i, i znajomych, koleżankach, którzy po prostu mają różne perypetie na, na swoich e, różnych etapach kariery. Pierwszy element, który jak gdyby bardzo łatwo następuje, one ze sobą się wiążą, ale jak to mówią, bear with me, za niedźwiedziuj ze mną, e, ale tak naprawdę każdy z nich, trochę jego powód jest troszeczkę inny i też lekarstwo na niego jest troszeczkę inne. Te lekarstwa to myślę, że są oczywiste, bo nie ma sensu ich nazywać, bo kiedy wymienię te problemy, no to tak naprawdę samo rozwiązanie nasuwa się. No ale zacznijmy od tego, że stagnacja. Stagnacja jest takim czymś, co grozi nam w momencie, kiedy przestajemy się przede wszystkim rozwijać, prawda? Czyli a, mamy świadomość, że bardzo dobrze wykonujemy swoją pracę, że osiągamy założone rezultaty, że dostarczamy efekty firmie, takie jakich firma oczekuje. Natomiast to, czego nie widzimy, to to, że poza nami, poza tą wąską ścieżką, którą podążamy, jest na przykład rwący potok, który idzie dużo, dużo szybciej. I w momencie, jeżeli tutaj by się coś zadziało, jeżeli okazałoby się, że chcemy zmienić pracę, to okazuje się, że bycie dobrym tutaj oznacza, że jesteśmy przeciętnym zupełnie gdzie indziej. Więc ta stagnacja jest pierwszą pułapką, w jaką tak naprawdę możemy wpaść. I stagnacja to tak naprawdę równa się brak takiego rozwoju, tylko zatrzymanie się na określonym poziomie i trzymanie tego status quo e, tu i nigdzie indziej, prawda? Drugim elementem, który bardzo często e, widzę, to jest wygoda. I idąca za tą wygodą obawa przed utratą tej wygody. <laughs> O czym mówię? Słuchajcie, bardzo prosty temat. Dostałem po wielu, wielu latach pracę w korporacji. Określone wynagrodzenie, które jest naprawdę bardzo, bardzo przyzwoite. I kiedyś nie marzyłbym o tym, że to wynagrodzenie uda mi się osiągnąć. Dostałem samochód służbowy, więc i, i masę innych benefitów. I jest mi wygodnie. Pracodawca tak skonstruował otoczenie pracy, że ono jest naprawdę genialne. To znaczy te, ta strefa dookoła wynagrodzenia, benefitów tak naprawdę wpływa na to, że jest mi wygodnie pracować w tym miejscu i zaczynam coraz bardziej akceptować to, że pewne rzeczy, mm, nawet jeżeli mi nie pasują, to tą wygodę przedkładam na tę konieczność potencjalnie zmiany. Więc ta wygoda może nas doprowadzić również w ślepy zaułek, bo e, przegapiamy ten moment, w którym powinniśmy coś zmienić, bo, bo za koszt tej wygody akceptujemy pewne rzeczy, których normalnie byśmy nie zaakceptowali, prawda? E, no i finalnym trzecim elementem, o którym powiem, oczywiście nie wyczerpię to tematu, bo, bo tych rzeczy może być dużo, dużo więcej i sami pewnie doskonale wiecie i widzicie, ale y, tak naprawdę są nim oczekiwania. <clears throat> To znaczy bardzo ciężko jest nam, przyzwyczaiwszy się do pewnego poziomu, i użyję tutaj przykładu na przykład posiadania samochodu służbowego, przejść do pracy, w której tego samochodu nie będzie, bo uważamy, że jest to pewien standard, który nam się należy. Obojętnie, czy tak naprawdę jest, czy nie jest, ale ja nawet nie byłem w stanie uciec przed jak gdyby porównywaniem benefitów, które daje mi aktualny pracodawca od poprzedniego pracodawcy i odczuwać pewnego rodzaju, a może tutaj coś tracę, a może tutaj coś zyskuję i tak dalej, i tak dalej. Więc ta, te oczekiwania, one muszą tak naprawdę być jak najbardziej realne versus to, gdzie chcemy pracować i co chcemy robić. I, a to, co najważniejsze, co wynika i jaką pułapkę niosą te oczekiwania, to to, że niekoniecznie kolejny pracodawca musi dać nam to samo, co daje nam aktualny, bo chociażby sytuacja na rynku teraz się zmieniła i może być tak, że wcale tak same benefity, takie same benefity jak były, nie są już oferowane. Więc te oczekiwania stają się kolejnym blokiem w rozwoju i, i w, w możliwości awansu tej kariery na kolejny poziom. Wypadałoby mi teraz zadać pytanie, jakie wy widzicie pułapki tej takiej troszkę bardziej dojrzałej kariery, takiej opartej na doświadczeniu co najmniej kilkuletnim, może kilku, może dziesięcioletnim, takim opartym na zmianie pracy trzy cztery razy. Ehm, I jak przed nimi uciekacie? Fajnie byłoby się dowiedzieć. Ehm, Natomiast z mojej strony tyle. Ja wymieniam te trzy. Wydaje mi się, że one są jedne z najważniejszych. I tyle w tym karierowym wtorku. W takim razie pogoda jeszcze dopisuje, tego będziemy się trzymać. Póki co z mojej, z mojej strony wszystko. Udanego dnia. Do zobaczenia. Hej!